Zanim powiem cokolwiek więcej, zrób jedną prostą rzecz. Kliknij subskrypcję, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu „Widzę wyraźniej”. Dlaczego? Bo ten film może zmienić życie komuś, kto od lat walczy ze zmęczonym wzrokiem, rozmazanym obrazem, bólem oczu czy poczuciem, że świat staje się coraz bardziej mglisty. A to, co zaraz usłyszysz, nie jest poradą typu idź do okulisty, ani reklamą suplementów, ani magiczną sztuczką. To wiedza, która przez setki lat była uważana za tak oczywistą, że nie trzeba było o niej przypominać. Dopiero dziś, w świecie ekranów, sztucznego światła i ciągłego napięcia, zapomnieliśmy o czymś fundamentalnym, o czymś, co potrafi naturalnie poprawić wzrok i przywrócić oczom jasność, energię i ostrość, które utraciliśmy często nieświadomie. Posłuchaj. Twoje oczy nie są zepsute. One są przeciążone, zmęczone, zaniedbane i praca, którą wykonują każdego dnia, jest nieludzka. Myślisz, że ciało stworzone do patrzenia na horyzont, na drzewa, na niebo, na ruch, na światło, będzie dobrze funkcjonować, jeśli przez osiem, dziesięć, dwanaście godzin patrzysz w płaski, niezmienny, jasny ekran oddalony o trzydzieści centymetrów? To tak, jakbyś kazał biegaczowi przez cały tydzień chodzić tylko po schodach w dół, a potem oczekiwał, że pobiegnie sprintem po trawie. To tak nie działa. Ale to nie jest twój błąd. To świat cię zmusił do patrzenia w sposób, którego twoje oczy nigdy nie powinny doświadczać. I dlatego dzisiaj chcę pokazać ci coś, co przywraca równowagę, co resetuje zmęczenie, co dosłownie odblokowuje naturalną zdolność widzenia, co poprawia ostrość, nawet u osób, które od lat myślały, że już nic się nie da zrobić. To metoda, która działa tak szybko, że w kilka minut poczujesz różnicę, a po kilku tygodniach możesz nie poznać swojego widzenia. Zacznijmy od czegoś, o czym prawie nikt nie mówi. Wzrok nie pogarsza się tylko dlatego, że się starzejesz. Wzrok pogarsza się, bo mięśnie oczu są w ciągłym, nienaturalnym napięciu. Sześć małych mięśni wokół gałki ocznej, które powinny wykonywać delikatne, płynne ruchy, są przez większość dnia zamrożone w jednej pozycji, wpatrzone w tekst, ekran, telefon. To powoduje blokady, zaburzenia krążenia, osłabienie ostrości i wrażenie zamglenia. Kiedy mięśnie są napięte, oko nie może się wyostrzyć. Proste. I teraz wyobraź sobie technikę, która przywraca mięśniom pełen zakres ruchu.
Technikę, która uspokaja układ nerwowy, odblokowuje przepływ krwi i pozwala oku odzyskać swoją naturalną funkcję. Technikę, która była stosowana przez joginów, przez uzdrowicieli, przez mnichów, przez starożytnych lekarzy wschodu, ale którą współczesny świat praktycznie wymazał z pamięci. A przecież działa. Działa tak dobrze, że wiele osób mówi wręcz: widzę tak, jakby ktoś zdjął ze świata filtr. Najpierw chcę, abyś zrozumiał, dlaczego metoda, o której zaraz ci powiem, jest tak potężna. Twoje oczy działają jak kamery, ale kamera nie jest tylko soczewką. Kamera potrzebuje stabilnego układu, właściwego oświetlenia, energii, przepływu. Jeśli coś zablokujesz, obraz się psuje. Teraz pomyśl o swoim ciele. Myślisz, że wzrok działa poprawnie, jeśli twoja szyja jest sztywna, barki napięte, a oddech płytki? Nie, bo wzrok to nie tylko oczy. To cały system. Jeżeli oddech jest płytki, mózg jest w stresie. Jeśli mózg jest w stresie, oczy się napinają. Jeśli oczy są napięte, tracą precyzję. Dlatego poprawa wzroku zaczyna się nie od oczu, tylko od odprężenia układu nerwowego, a dopiero potem od pracy z samym okiem. I to jest powód, dla którego proste ćwiczenia na oczy, które znajdziesz w internecie, działają słabo albo wcale. Bo zaczynają od części, a nie od całości. A wzrok to całość. Teraz przygotuj się, bo przejdziemy do praktyki. Chcę, abyś zrobił to razem ze mną naprawdę, nie tylko słuchał. Jeśli tylko będziesz słuchać, będziesz wiedział. Jeśli zrobisz to ze mną, poczujesz różnicę. Weź głęboki wdech przez nos. Powoli wypuść powietrze ustami. Jeszcze raz, powoli i poczuj, jak rozluźnia się twoja twarz, twoje powieki, twoje czoło. Teraz połóż dłonie na oczach, ale tak, żeby ich nie dotykać. Twórz ciemność. Naturalną, głęboką, miękką ciemność. To starożytna technika nazywana ciemnym odprężeniem. W wielu kulturach uważano ją za klucz do regeneracji wzroku. Dlaczego? Bo twoje oczy nie odpoczywają ani w dzień, ani w nocy. Nawet kiedy śpisz, wciąż odbierają światło przez powieki. Tylko kompletna ciemność pozwala im naprawdę się zregenerować. Trzymaj dłonie nad oczami, oddychaj powoli i zauważ, co się dzieje. Po kilku sekundach obraz staje się ciemniejszy. Po dziesięciu do piętnastu sekundach napięcie w oczach zaczyna puszczać. Po trzydziestu sekundach mózg wchodzi w falę alfa, stan głębokiego spokoju. A po minucie oko zaczyna się resetować. Tak, Resetować, tak jakbyś wyłączył przeciążone urządzenie i włączył je ponownie. Teraz zdejmij dłonie. Mrugnij kilka razy i spójrz wokół. Powiedz mi, obraz jest odrobinę jaśniejszy, prawda? Kolory są trochę bardziej nasycone? Linie ostrzejsze? Jeśli robisz to pierwszy raz, to dopiero początek. Teraz druga technika, ruch przywracający naturalną elastyczność mięśni oczu. W starożytnych praktykach uważano, że oczy potrzebują płynnego ruchu, aby obudzić energię widzenia. Dziś wiemy, że to neurobiologia. Kiedy oczy poruszają się delikatnie w różnych kierunkach, aktywują się połączenia w mózgu, które wzmacniają umiejętność wyostrzania obrazu. Chcę, abyś zrobił to powoli, z pełną świadomością. Popatrz w górę, w dół, w prawo, w lewo, po skosie, po drugim skosie. Kręć okręgi. Duże, powolne, płynne. Czujesz to? To mięśnie, które prawdopodobnie nie pracowały tak od lat. Po kilkunastu sekundach możesz poczuć delikatne mrowienie. To znak, że przepływ wraca. A teraz trzecia technika, najważniejsza. Sekunda ostrości. Jedna z najstarszych metod poprawy widzenia, stosowana przez ludzi żyjących w czasach, kiedy oczy patrzyły naturalnie daleko. Dziś ten naturalny mechanizm prawie wygasł. Dlatego musimy go znów obudzić. Zrób to ze mną. Znajdź coś blisko dłoń. Teraz znajdź coś daleko ściana albo okno. Patrz naprzemiennie. Blisko, daleko, blisko, daleko. Po kilku powtórzeniach poczujesz coś niezwykłego, jakby soczewka twojego oka zaczynała pracować swobodniej. To właśnie klucz do ostrości. Ta metoda, z pozoru banalna, działa jak naturalny trening dla soczewki. I jeśli zrobisz ją codziennie przez trzydzieści sekund, przez minutę, po kilku dniach, zaczniesz zauważać, że wzrok reaguje szybciej, jaśniej, ostrzej. Teraz chcę, abyś zrozumiał coś jeszcze głębszego. Wzrok jest odbiciem twojego stanu wewnętrznego. Kiedy jesteś zestresowany, widzisz gorzej. Kiedy jesteś spokojny, obraz staje się wyraźniejszy. Kiedy jesteś spięty, oczy się napinają. Kiedy oddychasz głęboko, napięcie znika. To nie magia, to biologia. Ale biologia, którą nasze kultury znały dużo wcześniej, zanim zaczęliśmy ją nazywać nauką. Wyobraź sobie teraz siebie za trzydzieści dni. Robisz te trzy techniki codziennie. Minuta ciemności, minuta ruchu, minuta ostrości. Zajmuje ci to mniej niż trzy minuty dziennie.
Po tygodniu zauważasz, że oczy mniej pieką. Po dwóch tygodniach obraz jest jaśniejszy. Po trzech tekst czyta się łatwiej. Po miesiącu możesz doświadczyć czegoś, co wiele osób opisuje jako przebudzenie wzroku. I mówią to ludzie w różnym wieku. Ludzie, którzy byli pewni, że już nic nie da się poprawić, a jednak udało się. Bo wzrok nie jest zabetonowany. Wzrok jest żywy, elastyczny. Reaguje na ruch, odpoczynek, oddech, światło i spokój. I jeśli dasz mu szansę, odwdzięczy ci się. Jeśli chcesz kontynuować tę drogę, zasubskrybuj teraz kanał, zostaw komentarz, widzę wyraźniej i udostępnij ten film komuś, kto codziennie mruży oczy, kto wieczorami czuje pieczenie, albo komuś, kto myśli, że poprawa wzroku to tylko okulary. Pokażmy światu, że ciało ma zdolności, których zapomnieliśmy. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętaj, twój wzrok może stać się wyraźniejszy niż myślisz.